Siemanko mordeczki, z tej strony Salamon i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie szybki odcinek, krótko i na temat. Na początku proszę was o zostawienie łapeczki pod tym filmem dla lepszego zasięgu. Jak możecie, zostawcie suba po więcej, bo zostało tylko 4000 do wymarzonej liczby 100 tysięcy byczków. Pamiętajcie również, że cały czas możecie mnie wspierać w sklepie z kodem ETSALAMON. Losowanie na wszystkie nagrody i moje konto Fortnite już 27 grudnia na live, także została ostatnia szansa do dołączenia. Powodzenia, byki! Ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem, więc tak, na początku sklep Fortnite. Dzisiaj ostatni dzień są nowe skiny, które są moim zdaniem takie średnie. Jeśli chodzi o inne skiny, to nic specjalnego. Została dodana tylko nowa emotka, która jest całkiem ok. Przechodząc do głównego tematu, jak pamiętacie albo i nie, na początku sezonu była wielka góra, która topiła się każdego dnia, aż ukazała nam się nowa lokacja, na której widniał miecz, który w końcu został wycofany. Jak wiecie, gdy topnieje śnieg, to skrapla się woda i bardzo prawdopodobne jest to, że w sezonie 7 lub 8 będzie nowa lokacja podwodna. Jest na to dużo wskazówek w karnecie bojowym, a jak wiecie, zazwyczaj z karnetu bojowego wszystko się sprawdza, było tak już nie raz, zobaczymy, jak będzie tym razem. Teraz chcę wspomnieć o skinach, które muszą dzisiaj się zmienić i jest to ostatni czas na dodanie świątecznych skinów. Jak dzisiaj nie powrócą rzadkie skórki, to gwarantuję wam, że nie zobaczymy ich wszystkich w tym roku. Jak jesteśmy już przy skinach, to pliki gry zostały zaktualizowane, z których wynika, że już niedługo pojawią się trzy zimowe skiny, to znaczy Red Knight, Kruk i Aniołek ze skrzydełkami. Ten ostatni będzie wyglądał prawdopodobnie właśnie tak. Niestety wszystkie skiny będą do kupienia, więc osoby, które już posiadają te skiny, będą musiały kupić je ponownie. Również chcę wspomnieć, że w najbliższej aktualizacji pojawią się nowe pojazdy, którymi będziemy mogli się przemieszczać po zimowej mapie. Chodzi tutaj o narty i snowboard. Już teraz w niektórych domkach stoją narty. Również na zwiastunie sezonu 7 była postać zjeżdżająca z góry na snowboardzie i pewien pracownik wypowiedział się na ten temat, że do gry ma zawitać nowy sposób przemieszczania się. Przed sekundą również na oficjalnym profilu Fortnite pojawił się taki wpis, co oznacza, że już na 100% te przedmioty zawitają do świata Battle Royale. Również na mapie jest tor do zjazdów i możliwe, że w którymś tygodniu będziemy musieli zjechać albo na nartach, albo na snowboardzie, ale tego dowiemy się już niedługo. W tym miejscu chciałem wam powiedzieć o konkursie na pakiet zimowy, to znaczy 100 zł PSC. Wystarczy subskrybować, lajkować oraz komentować i koniecznie zaobserwować mnie na Instagramie. Link macie w opisie, wyniki już 20 grudnia na filmie. Ponadto konkurs na Fałdolce cały czas na każdym materiale, wystarczy wykonać takie same czynności jak z pakietem zimowym. Na końcu filmu wyniki z ostatniego odcinka. Przypominam wam jeszcze o programie Wesprzyj Twórcę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piona!